Rozmowa Sary James z Agnieszką Matracką to fascynująca podróż przez tajniki dojrzewania w blasku reflektorów. Artystka młoda i utalentowana nie boi się dzielić z innymi swoimi przemyśleniami oraz wyzwaniami, które napotyka na swojej drodze zawodowej i osobistej. Jednym z kluczowych tematów, które poruszyła, jest odkrywanie siebie w kontekście oczekiwań otoczenia. Sara przyznała, że proces stawiania granic bywa trudny, a asertywność to umiejętność, którą młodzi ludzie często muszą przyswoić na własną rękę. Powoli wyrabiam asertywność, bo nigdy nie byłam w tym super dobra. To jest bardzo trudne i mam wrażenie, że mało ludzi o tym mówi, powiedziała, podkreślając, że umiejętność mówienia nie jest jedną z najtrudniejszych lekcji, jakich można się nauczyć w dorastaniu. Sara zauważa, że z tym wyzwaniem borykają się nie tylko nastolatkowie, ale także dorośli, co pokazuje, jak uniwersalne są te trudności. Przechodząc do nowego albumu, artystka podzieliła się emocjami związanymi z projektem zatytułowanym Playhouse. Opisała go jako miksturę swoich osobistych przeżyć, które zamknęła w muzyce. Ta płyta to też jest takie moje dojrzewanie zamknięte w pigułce, wyznała z radością. Sara nie kryła swojego entuzjazmu, podkreślając, że ma świadomość, iż to jej debiutancki album, nad którym zazwyczaj artysty po premierze zaczynają szybko myśleć o nowym materiale. Jestem zakochana w moim Playhouse'ie, dodała, co świadczy o jej głębokim przywiązaniu do tego dzieła. Zwracając uwagę na przykrą stronę sławy, artystka opowiedziała o trudnych doświadczeniach związanych z presją na wygląd. Odnosiła się do niemiłych komentarzy dotyczących jej wagi, które, jak sama stwierdziła, są f***ing disgusting. Mówiła o walce z wizerunkiem ciała, przyznając, że długotrwała walka z jego zmianami, w tym efektem jojo oraz ekstremalnymi dietami, była dla niej niezwykle trudna. Sara z pełnym zrozumieniem zauważyła, jak publiczne ocenianie wyglądu może zniszczyć percepcję siebie. Jednak mimo tych wszystkich trudności, wokalistka nie zamierza pozwolić, by negatywne opinie zewnętrzne kształtowały jej samopoczucie. Dąży do tego, aby zachować dystans a nie popadanie w pułapki negatywnych komentarzy. Plany Sary na przyszłość są równie inspirujące. Po zakończeniu trasy koncertowej chce skupić się na pracy nad nowym materiałem, który ma być zgodny z jej wewnętrznymi potrzebami. Mam wrażenie, że trasa to zakończenie całej ery playhouse'owej, bo potem lecę w nowy materiał, przyznała z entuzjazmem. Myślenie o wyjeździe do Japonii, gdzie zamierza znaleźć spokojniejsze warunki do pracy twórczej, pokazuje, że Sara James planuje podejść do następnych utworów bez pośpiechu. Artystka nie rzucała konkretami na temat przyszłych projektów, lecz jedno jest pewne – pragnie, aby wszystkie jej działania były w harmonii z tym, kim naprawdę jest. Jej historia to nie tylko pasjonująca relacja ze świata muzyki, ale także inspiracja dla wielu młodych ludzi stających przed podobnymi wyzwaniami w procesie dorastania i odkrywania siebie.